Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam i bardzo dziękuję za możliwość tutaj bycia razem z wami. I dzięki też za wasze świadectwo. To jest taka nietypowa jakaś okoliczność, bardzo dziwna, kiedy spotykamy się właśnie przez internet, kiedy chcecie tak naprawdę spotkać się z Panem Bogiem, kiedy chcecie Go słuchać, kiedy chcecie na Niego patrzeć. No i my, księża, ja ze swojej strony tej konferencji jakoś na początku chcę tym się podzielić, że to jest ważne i bardzo serdecznie chcę za to podzielić, podziękować. Ja myślę, że temat w ogóle, który sobie obraliście, który pewnie jak w jakiś sposób narzucił pewnie ksiądz Krzysztof, ale zaproponował nam wszystkim, to jest duże wyzwanie w ogóle, tak sobie myślę, że to jest naprawdę coś, bo przeżywamy Wielki Post. Usłyszałem przed chwilą, że za chwilę po konferencji będzie adoracja krzyża. W ogóle słuchajcie, adorować krzyż, patrzeć na krzyż, to nie są łatwe rzeczy. To jest naprawdę, trzeba mieć dużo wiary, żeby, żeby Pan Bóg do mnie przemawiał właśnie przez krzyż. I bardzo wam serdecznie za to wyzwanie, dziękuję za to wasze świadectwo. I w ogóle temat tego spotkania, żyj i dziel się życiem. To jest, zobaczcie, tak przewrotnie trochę to brzmi, bo o tyle, o ile to pierwsze słowo, żyj, to jest słowo, które nam się kojarzy z jakąś pasją, z jakąś aktywnością i to jest takie piękne dzisiaj. Dużo się w ogóle mówi o tym, żeby pracować nad swoim życiem, żeby to życie polepszać. To jest takie słowo bardzo dzisiaj popularne i każdy to czuje, bo każdy chce właśnie jakoś żyć. Często mówimy, księże, no trzeba jakoś żyć, ale o tyle ten drugi człon tego tematu, myślę, że nie jest taki oczywisty. Właśnie dzielić się życiem, to już nie jest takie oczywiste, że chcemy żyć, ale niekoniecznie właśnie dzielić się, niekoniecznie dawać to życie też gdzieś dalej, przekazywać dalej, mówić o tym życiu innym. Często, zobaczcie, odkładamy ważne decyzje. Czujesz, że chcesz i powinieneś coś zrobić ze swoim życiem, ale odkładasz to cały czas w nieskończoność i często pada tam takie zdanie, no bo jeszcze chciałbym pożyć jakoś. Jeszcze chciałbym coś, proszę księdza, zrobić. Jeszcze chciałbym wykorzystać coś, nie? To za wcześnie. Trzeba coś jeszcze zrobić, trzeba coś pożyć. No za wcześnie. Jakoś e, trzeba sobie to wszystko poukładać. Trzeba brać życie garściami, e, skupiać się właśnie na tym, co przynosi szczęście. Mówimy dzisiaj, że dużo czasu, dużo pieniędzy inwestujemy w siebie w końcu, no bo trzeba właśnie jakoś żyć. Wiecie, siłownia, pięć posiłków dziennie. To są dobre rzeczy oczywiście, a wydaje mi się, że czasami jakoś przeakcentowane, że cały czas jakby mówimy, że to ja muszę żyć, to ja muszę żyć. A co właśnie z innymi? Jest taka piękna scena w Ewangelii, Scena, którą na pewno wszyscy doskonale znają, bo mówi się o tej scenie właściwie podczas każdych rekolekcji. To jest scena związana z synem marnotrawnym albo z miłosiernym ojcem, jak wolimy. I pięknie jest bardzo to przedstawione, kiedy zobaczcie, przychodzi ten syn, który narozrabiał w życiu, który jakoś bardzo mocno się pogubił. Pada tam takie stwierdzenie ojca, że on był umarły, on nie żył, ale ożył, jest. Trzeba się z tego powodu cieszyć. Był umarły, chociaż właśnie wszystko miał. Moglibyśmy powiedzieć, no korzystał przecież z życia, wyciskał ile się tylko da. A jednak ojciec mówi, on nie żył tak naprawdę. No właśnie, żył i nie żył. Był umarły, ale wreszcie ożył. No jak to jest? Ja was chciałem zaprosić do tego, żeby o tym trochę dzisiaj właśnie pomyśleć, żeby was sprowokować do tego, siebie też, żeby zapytać się właśnie, gdzie we mnie to życie jest, gdzie jest we mnie ta pasja i czy ja tego życia szukam w tych miejscach, w których trzeba, czy jakoś się nie gubię w życiu. Wielki Post może jest świetną okazją do tego, żeby na te pytania sobie odpowiedzieć. Ja kiedyś jako katecheta w Łodzi miałem takie piękne spotkanie. Otóż wpadłem na genialny pomysł. Pan Bóg mi jakoś podpowiedział, żeby nie mówić ludziom o życiu zakonnym, tylko jak był drugiego lutego, drugi luty to jest dzień związany z dniem, kiedy świętujemy życie zakonne też. Kiedy mówimy o życiu zakonnym w Kościele, to jest dzień życia konsekrowanego. I wziąłem moich uczniów do klasztoru, do Karmelu. I wiecie, wchodzimy z moimi uczniami, wszyscy wyciągają smartfony, jakieś tablety, pomyśleli sobie, że będą to nagrywać, jakieś siostry wyjdą i wychodzi jedna siostra, która była za kratą i jeszcze miała taki czarny welon na twarzy, nie? W ogóle jej prawie nie było widać, delikatnie jakoś rysy twarzy były tylko widoczne i oni wszyscy zamarli. I po prostu powiedzieli, no kurczę, o co w ogóle chodzi? I po tej, można tak powiedzieć, katechezie, po tym spotkaniu podeszli do mnie, szczególnie taki jeden mój uczeń i powiedział do mnie tak, zadał mi takie pytanie, kurczę, księże, jak to jest, że, że ona siedzi w tym klasztorze za tą kratą, nic tam nie ma w zasadzie, widać zza tego welona, że jest ładna, w ogóle co ona tam robi? I że jest szczęśliwa, jak to się dzieje właśnie? A propos życia i tego szczęścia, jak w ogóle o co chodzi? Jak byli w szoku, nie? Jak to się dzieje, że ona jest szczęśliwa? Może się okazać właśnie, że, no, że znalazła coś, czego ty jeszcze nie, nie widzisz w swoim życiu. Może gdzieś te akcenty są źle położone, może tego nie widzisz w ogóle, a może się okazać, że ja wiem, że to jest banał straszny i nie lubię tego mówić, ale właśnie, że szczęście jest na wyciągnięcie ręki, nie? Że, że Pan Bóg ma powołanie dla ciebie, człowieku, i właśnie chce sprawić, żebyś był szczęśliwy i żebyś no, miał w sobie życie.
I druga taka sytuacja mi się przypomina. Jakbyście chcieli zrobić sobie przedłużenie na jutro tego czuwania, to zapraszam. Jutro jest niedziela, dzień wolny, dzień pański, więc zobaczcie sobie film Inni. To jest świetny film z Nicole Kidman, zdaje się. Film, który opowiada taką historię bardzo ciekawą. Otóż jest Wielka Brytania, jakoś chyba dziewiętnasty wiek, tak mi się wydaje, już nie pamiętam dobrze tego filmu, może początki dwudziestego. I przyjeżdża ta kobieta do wielkiego hrabstwa i chce tam zamieszkać w tym hrabstwie ze swoją córką. Film jest bardzo mroczny, dużo jest tam um, ciemności, mgły. I się okazuje, że w tym domu ktoś jest. I oni są przerażeni. Przyjeżdżają do domu, w którym ktoś mieszka, cały czas słyszą jakieś głosy, nie mogą już wytrzymać tego. Jakby trochę spoileruję teraz, ale konkluzja tego filmu jest taka, puenta, że okazuje się, że, że to nie są duchy, że to oni są martwi, a tamci, którzy gdzieś tam słychać głos, są ludzie żywi. W ogóle ciekawy w ogóle problem, nie? W filmie. Może się okazać właśnie, że bardzo często, no tak jest w naszym życiu, że nam się wydaje, że właśnie jak wyciskamy z tego życia, że tak żyjemy super i że jest wszystko świetnie i że się zgadza, może się okazać, że wcale tak nie jest. Że ktoś pokazuje mi, gdzie to życie naprawdę jest. Ja przyszedłem po to, aby mieli życie i mieli je w obfitości, mówi Pan Jezus w Ewangelii Świętego Jana. Ja przyszedłem po to, żeby mieli życie i mieli je w obfitości. To jest pytanie do ciebie, który jesteś teraz przed komputerem, przed komórką. Czy zastanawiałaś się, zastanawiałaś się kiedyś nad tym, co to znaczy w ogóle życie w obfitości? Co to znaczy, żeby żyć tak naprawdę, tak z całego serca? Co to znaczy? Warto by sobie właśnie na to pytanie spróbować dzisiaj odpowiedzieć. Co to znaczy żyć naprawdę? Ja pochodzę, ja nie jestem pallotynem, niestety. Jestem klaretynem i bardzo się z tego też cieszę. Klaretyni, dlatego o sobie mówię, ponieważ bardzo często jest tak, że, że te zgromadzenia, ta nazwa powstaje od założyciela, nie? Franciszkanie, bo Franciszek, Dominikanie, wiadomo, Pallotyni, bo Wincenty Pallotti, tak? I Klaretyni, bo święty Antoni Maria Klaret. I mówię o Klarecie, dlatego że ojciec Klaret, nasz założyciel, o którym bardzo często my akurat <laughs> mówimy i staramy się żyć tym, o czym on mówił, powiedział kiedyś, on miał taki przełomowy moment w życiu, kiedy czytał zdanie z Ewangelii, które bardzo poruszyło jego serce. Cóż za korzyść odniesie człowiek, gdyby wszystko miał, a na swojej duszy szkodę poniósł. I on cały czas się zastanawiał nad tym i cały czas to zdanie pracowało w jego sercu, nie? Właśnie co za korzyść człowieku i co z tego, że masz wszystko, jak okaże się, że, że jest coś ważniejszego, jest życie wieczne. I to naprawdę warto o to walczyć, warto się o to starać, bo te rzeczy, które są tutaj na wyciągnięcie ręki, może się okazać, że, że one nie są najważniejsze, że ważniejsze jest twoje życie w niebie. I cóż za korzyść.
Więc właśnie żyć i, i dawać to życie. Jest taki piękny fragment też w Piśmie Świętym, w Księdze Rodzaju, który mówi, że nie jest dobrze, żeby mężczyzna żył sam. A tak naprawdę ten fragment, gdzieś tam usłyszałem od mądrego biblisty, mówi, on w oryginale brzmi troszeczkę inaczej, mówi, że nie jest dobrze, żeby człowiek żył dla samego siebie, bo jak żyje dla samego siebie i sprawia właśnie, że żeby mieć życie dobre, to może się okazać, że w pewnym momencie się wypalisz albo uschniesz, jak tylko dbasz i walczysz o to, żeby jak najlepiej tobie było. No, warto też o tym sobie pomyśleć. Czy ja przypadkiem się w tym nie zatracam? Czy ja nie ma w moim życiu tak, że ja cały czas swoje życie tylko pielęgnuję, a czy są inni? Mam przyjaciela, Bartka, którego serdecznie pozdrawiam. Nie, nie wiem, czy to ogląda, pewnie nie. Ale gdyby tak było, to go pozdrawiam. Bartka, który ma żonę, dwójkę dzieci, jest dla mnie dużym wsparciem, myślę, w ogóle pięknym dla mnie przykładem wiary, relacji z Panem Bogiem. I Bartek, ja go kiedyś zapytałem, żona ugotowała super kolację i ja go zapytałem, ty Bartek, a co ty lubisz jeść? I on mi mówi, wiesz co, nie wiem. Nie wiem, ja jem to, co dzieci nie zjadają, to w zasadzie nie wiem, co ja lubię. Taki banał, nie? Takie, takie nic. Ale kiedy sobie pomyślisz o tym, to jest człowiek, który w zasadzie nie wie, co lubi, bo, bo nie dba o siebie. On dba o innych, dba o swoją rodzinę, dba, dba o żonę, dba o dzieci. Teraz akurat w czasie lockdownu walczy o to, żeby zachować swój zakład i cały czas ma w głowie tylko właśnie swoją rodzinę i to, żeby przeżyć jakoś. I zobaczcie, kiedy patrzę, dlaczego o nim mówię, bo kiedy patrzę gdzieś z boku na jego życie, to ja nie mam wątpliwości, że to jest szczęśliwy gość, chociaż cały czas skupia uwagę na innych, na bliskich. Właśnie żyje dla kogoś, dzieli się życiem. To jest temat tej konferencji, nie? Ale to wynika z jakiegoś głębszego fundamentu. I kiedy patrzymy na siostry często zakonne, które żyją naprawdę bardzo aktywnie. Mam mnóstwo znajomych takich sióstr, które mnie zawstydzają w swojej, wiecie, gorliwości. Cały czas coś robią, cały czas gdzieś biegają, cały czas w zasadzie robią coś dla innych. I ostatnio nawet siostra zakonna powiedziała, że strasznie się cieszę, ojcze, bo w końcu mogę wrócić do szpitala. I myślę sobie, kurczę, no o co chodzi? Wraca do szpitala, będzie przewijać chorych, będzie się nimi opiekować i ona się cieszy, nie? Że może w końcu to robić, bo miała akurat kwarantannę, no i, no i nie mogła, nie mogła posługiwać. I nagle po prostu jakby, jakby życia dostała całe garści i mówi, super, wreszcie pójdę do szpitala. No właśnie to jest to, jest to, to jest to życie, to jest dzielenie się życiem dla innych. Jak, jak dajesz siebie drugiemu człowiekowi, jak szukasz tego dawania, to, to naprawdę jesteś szczęśliwy. Brzmi to banalnie, Ale naprawdę tak jest. My akurat, my, bo ja przyjechałem akurat z moim współbratem, którego tutaj nie widać, ale uwierzcie, że jesteśmy razem. Jak ja mówię teraz konferencję, to on się modli, więc tak się umówiliśmy. I pochodzimy z Wrocławia, gdzie we Wrocławiu mieszka taki ksiądz, który ma osiemdziesiąt dwa lata. Mówimy na niego Orzech, bo nazywa się ksiądz Stanisław Orzechowski. I on cały czas mówi, że ma coś jeszcze do zrobienia. I to jest niesamowite. Facet, który ma osiemdziesiąt dwa lata, który mógłby już postawić kropkę w swoim życiu i powiedzieć, ja mnóstwo rzeczy dokonałem. Jest honorowym obywatelem Wrocławia na przykład. Ludzie go bardzo szanują. No po co coś robić jeszcze? Po co się starać? No właśnie po to, że ten człowiek żyje Panem Bogiem i że chce coś zrobić dla innych. Że w ogóle nie myśli o sobie, nie? Że to jest takie naturalne. Właśnie cały czas mam coś jeszcze do zrobienia. To jest taki święty niepokój, który cały czas zmusza cię do tego, żeby pomyśleć, czy, czy dobrze żyjesz, czy nie jest jeszcze coś w twoim życiu do zrobienia, czy można jeszcze coś zrobić dla innych, albo można zrobić coś lepiej. I zobaczcie, o to tak naprawdę chodzi w Eucharystii. Teraz przeżywamy rok, już kilka lat, nie? Kiedy się mówi o mszy świętej, o Eucharystii, że to jest naprawdę ważne i cały Kościół o tym mówi w Polsce i, i Bogu dzięki, że tak jest. I o to chodzi też w prawdziwym zrozumieniu Eucharystii właśnie, w tym dawaniu, że Bóg daje ci się totalnie cały, totalnie. Że to nie jest tak, że On zostawia coś dla siebie, nie? Że Bóg daje się cały. I to jest wiadomość naprawdę, myślę, ważna, piękna, żeby o tym sobie pomyśleć, że Bóg nie ma jakiegoś zakamarka swojego serca, którego nie chciałby mnie dać. Jak przyjmujesz Eucharystię, to On daje się cały, totalnie, totalnie cały. Jest piękny fragment w Ewangelii, jak Jezus rozmnaża chleb. I przypomnijcie sobie w ogóle, co tam się dzieje. A propos właśnie tego dawania, to mówię. Co można ludziom dać, żeby było lepiej? Jezus rozmnaża chleb, jest pięć tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci, a Jezus mówi do uczniów, mając kilka tylko chlebów i kilka ryb, mówi: wy dajcie im jeść. Wiecie, co musieli czuć uczniowie, nie? Taką przede wszystkim bezradność. No jak mamy my coś dać tym ludziom? I ja myślę, że to jest taka trochę metafora życia, nie? Że jakby co ty możesz dać człowiekowi? Właśnie, że nagle No właśnie, będzie lepiej. Czym ja mogę się dzielić? No właśnie, zobaczcie, Pan Jezus mówi, wy dajcie im jeść po to, żeby oni poczuli wreszcie, że są bezradni, ale że jedyne, co mają dać tym ludziom, to pójść do Jezusa i On wszystko zrobi. Jakby właśnie wy dajcie im jeść. I kiedy idą do Jezusa, to Jezus dokonuje cudu. I wtedy dokonują się piękne rzeczy. I jak to jest naprawdę piękne, jakby co mogę dać drugiemu człowiekowi? Dzielić się życiem. Najpiękniejsze, co możesz zrobić, to przeprowadzić kogoś do Pana Boga. Sprawić, że on jakoś poszukiwał tego Boga, on był bardzo daleko, ale dzięki twojemu świadectwu, temu, że chodzisz i być może ględzisz cały czas i <laughs> mówisz, chodź tam na to nabożeństwo, chodź na tą konferencję, posłuchaj, ten człowiek wreszcie coś zrozumiał, wreszcie poszedł i wreszcie może zobaczył, jakby ktoś mu nowe drzwi otworzył do jego życia, nie? Zobaczył, że naprawdę jest Pan Bóg. Kiedy ktoś odkryje Pana Boga, no o to chodzi w tym dzieleniu się życiem, nie? Że to jest największy cud. I w chrześcijaństwie tak naprawdę, a propos dzielenia się i a propos tego, że my tego Pana Boga mamy spotkać, no właśnie chodzi o spotkanie. Zobaczcie, jak często ci, którzy jakoś fajnie żyją, nie? To oni często mówią, ja spotkałem kogoś i to totalnie zmieniło moje życie. I często się do tych spotkań odwołujemy, że ktoś mnie tak mocno zainspirował, no że to, to po prostu total. I że ja żyję kompletnie inaczej, że ja chcę inaczej. Często na przykład to widać szczególnie u facetów, jak spotyka swoją, swoją przyszłą żonę i on się staje zupełnie innym gościem, nie? Żona miała na niego taki wpływ, że on się stał zupełnie kimś innym. Właśnie spotkałem kogoś i to zmienia życie. I w chrześcijaństwie chodzi o to właśnie spotkanie, żeby spotkać Jezusa. Żeby spotkać Jezusa i wtedy można go zanieść i wtedy można się dzielić. Bo spotkania właśnie mogą nas zmieniać, a jeśli mogą nas zmieniać, to jak to jest, czy Pan Bóg mnie nie zmienia? Uczestniczyłem kiedyś w takiej konferencji, słuchałem świadectwa pewnego człowieka, bardzo znanego, który powiedział, że dwa, dwa razy był w zakonie. Dwa razy był w zakonie i dwa razy odszedł. I dzisiaj już nie jest w zakonie, jest w małżeństwie, szczęśliwy, ale mówił o tym, że pierwszy raz jak wstąpił do zakonu, to w ogóle nie spotkał tam Pana Boga. I jakby owoc tego drugiego pójścia do zakonu, jeszcze raz, był taki, że on wreszcie spotkał Jezusa, nie? I mówi o tym, że chociaż już odszedł z zakonu wiele lat temu, to to było tak mocne doświadczenie, które zarzutowało na przyszłej, przyszłym jego życiu, karierze, wszystkim, co robi. Dlatego, że właśnie on spotkał. On spotkał Pana Jezusa.
Jeden z moich współbraci też mówiąc o spotkaniu, kiedyś dzielił się taką piękną historią. Pielgrzymował do Santiago w Hiszpanii i powiedział, że nie wiem, czy ktoś z was był kiedyś w Santiago. Jeśli nie, to polecam. To jest taka nietypowa pielgrzymka. Tam idą ludzie w zasadzie z całego świata, idzie się samemu albo w małych grupkach, idzie się tam do sanktuarium z całym majdanem, wiecie, na plecach. Wszystko masz ze sobą. Nie ma jakichś, nie wiem, ciężarówek, które wożą twoje bagaże. Wszystko niesiesz sam. I w tym trudzie piękne są właśnie spotkania. Spotyka się bardzo ciekawych ludzi. I mój współbrat spotkał Koreankę, która była kompletnie niewierząca, nie była ochrzczona, w ogóle prawie nie słyszała nic o Jezusie. I on akurat jakoś towarzyszył często tej Koreance, była taka, wiecie, jak to Koreańczycy, taka drobna, więc czasami tam jej pomagał z plecakiem, gadali dużo. No i okazało się, że, że ta Koreanka zamiast chodzić do miejsc, które przeznaczone są bardzo często na Camino akurat dla ludzi niewierzących, po to, żeby się jakoś wyciszyć, ona często przychodziła do kościoła, nie? I współbrat zapytał jej kiedyś, słuchaj, czemu ty jako osoba niewierząca przychodzisz do kościoła? A ona mu odpowiedziała, bo ja czuję, że tutaj w kościele nie jestem sama. Ja wyraźnie, namacalnie czuję tu czyjąś obecność. Osoba niewierząca. Okazało się, że kiedy wrócili z Camino, ona się ochrzciła i jest dzisiaj w kościele. Jest katoliczką. I powodem tego katolicyzmu, tego przyjęcia Chrystusa do swojego życia była właśnie obecność. Taka prosta bardzo, nie? Że, że ona poczuła, że nie jest sama. My naprawdę mamy to w Kościele. My naprawdę mamy to jakoś, brzydko mówiąc, w pakiecie, że Pan Jezus jest w Kościele obecny, że mówi w Słowie, w Eucharystii, w sakramentach. On naprawdę jest i, i fajnie i dobrze patrzeć tak na swoją relację z Panem Bogiem, że chrześcijaństwo jest spotkaniem. Ja mam codziennie spotykać się z Panem Jezusem, żeby to w ogóle miało sens, żeby się kleiło. Jak patrzymy na apostołów, zobaczcie historię Marii Magdaleny na przykład, nie? Która wiadomo jakie życie prowadziła i nagle spotyka Jezusa. I co się dzieje? No przewrót totalny w życiu, że nagle wszystko się zmienia właśnie po jednym spotkaniu. Albo kiedy Pan Jezus wchodzi do komory celnej i widzi tam Mateusza Celnika i spogląda na niego z miłością, nie? Jak nikt inny dotychczas i ten gość zostawia wszystko, wstaje, idzie za Jezusem. No bo właśnie chodziło o to znowu spotkanie. W Kościele naprawdę spotykamy Pana Jezusa. Jak spotkać, jak właśnie Panu Bogu dać szansę? Jeśli może no, chciałbyś się spotkać z Panem Jezusem, ale nie wiesz, jak to zrobić, może nawet zazdrościsz komuś, nie? Że on tutaj jest taki pobożny i on to się tak fajnie modli, a ja kurczę nic, no ja nie czuję i nie wiem, co zrobić.
Często jest tak, że przychodzi ktoś i mówi, że ma kryzys, ale pytanie właśnie, które trzeba postawić zawsze, to czy ten człowiek próbuje się modlić? Czy próbujesz szukać Pana Boga w Piśmie Świętym? Czy chodzisz na Eucharystię? Czy naprawdę z otwartym sercem szukasz Pana Boga, nie? Właśnie szukajcie, a znajdziecie. Czy, czy mam w sobie taką wolę znaleźć Pana Jezusa? Bo Pan Jezus naprawdę daje się poznać. Pytanie, czy właśnie ten krok jest z mojej strony. Czy ja wychodzę po to, żeby Pana Boga spotkać? I na koniec e, pozwólcie, że, mm, że sprowokuję was do czegoś, myślę bardzo ważnego też, siebie oczywiście także. Jest taki psalm dwudziesty trzeci, który chyba jest najbardziej znanym psalmem na świecie. Wszyscy go znają. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Tak brzmi część tego psalmu. Warto i zapraszam Cię dzisiaj do tego, żeby pomyśleć sobie przez chwilę, może trochę dłuższą. No właśnie, Pan jest moim pasterzem. Czy mi czegoś brakuje w życiu? Czy, czy ja jeszcze czegoś potrzebuję? A jeśli potrzebujesz, to zastanów się, czego ty potrzebujesz. Jak na przykład szukasz czegoś w internecie, to, to czego ty tam szukasz? Jakie są twoje pragnienia? Jeśli Pan Bóg jest twoim pasterzem, to czego ci brakuje w życiu? To myślę, że taka odpowiedź na to pytanie dużo nam wyjaśnia i, i sprawia, że, że możemy tą relację właśnie jakoś próbować nazwać, tą relację naszą z Panem Bogiem, z Panem Jezusem i próbować jakoś, no właśnie, być bliżej i żyć samemu, ale też tym życiem się dzielić, więc bardzo serdecznie Wam tego życzę i bardzo dziękuję i z Panem Bogiem do zobaczenia może kiedyś. Szczęść Boże.